Historie, które kryją się za piosenkami, za największymi szlagierami, przebojami lat 60. i 70. Są bardzo istotne z kilku względów. W latach 60. rock and roll był wielkim protestem. Protestem przeciwko władzy, protestem przeciwko wszystkiemu, co działo się złego na świecie, przeciwko wojnie w Wietnamie. Przecież Dzieci Kwiaty i Jefferson Airplane, ich ukochany zespół, śpiewali właśnie o tym, żeby wojnę zwalczać miłością. Lata 70. natomiast odeszły od moralizowania, natomiast to była muzyka, która wyrażała gniew. Gniew, który objawiał się w punku, który objawiał się w wielkim rocku Led Zeppelin między innymi. Wszystkie piosenki mówiły o czymś. To były piosenki o prawdziwej miłości, to były piosenki o prawdziwym cierpieniu, o prawdziwej radości. Czy takie piosenki są jeszcze dzisiaj? A o piosenkach o miłości z lat 60. i 70. przeczytacie w moim e-booku.